Filmik pod tytułem Jak pączek sam już siedzi. Przy zastaw ją mocno.
Jak się trzyma.
Jak już ładnie sama siedzi. Ohoho.
Jaka duża dziewczynka. Równowagę utrzymuje.
Już nie spada.
Taka duża jestem? Brawo! I, <laughs> proszę. I Ponczuś lubi tak siedzieć.
Misia! Pączuś sama już bardzo ładnie siedzi. No.
Ponczuś, usiądź ładnie.
Pączuś, wyprostuj się. O nie. O nie.
O! Ponczuś. Ponczuś sama stoi.
O.
Czekaj, muszę ukryć ręce. Ponczuś sama stoi.
Misia. Halo.
Halo, halo.
Co się tak rzuca do tyłu? Uga, buga, buga.
Buga, buga, buga.
Ale, ale ładnie stoi, no. Dobra, to nara.
Ponczuś tańczy teraz.